Cześć, ja jestem k2death, a to jest Hearts of Iron 4. I dzisiaj zagramy normalną kampanię. Zagramy w roku... Zaczniemy od roku 36, 1 stycznia, Nadciągająca burza. Nadchodzą mroczne czasy. W Europie Hitler twardo chwycił stery władzy i coraz częściej zerka poza granice Niemiec. Włochy Mussoliniego organizują kolejne militarne eskadry. A w Azji Cesarstwo Japońskie szykuje się do ataku na Chiny. Ognie Wielkiej Wojny wygasły niespełna 20 lat temu, a dziś świat znów oblany jest benzyną. Jedna iskra może doprowadzić do katastrofy. Tak jest. Wybierzemy scenariusz i zagramy sobie ZSRR. Oczywiście można też z innymi krajami zagrać. Można sobie wybrać byle co. Znaczy, jaki chcemy. Praktycznie, no, wszystkim można grać. A my wybierzemy... A, jeszcze raz. A my wybierzemy ZSRR. Mamy tak. Jedność narodowa minus 20%, to trochę sporo. Ojczyzna rewolucja, odporność na zmianę ideologii 50%. Ideologia to o to chodzi, że komunizm będzie u nas bardzo mocny. Nie zmieni się na demokrację na przykład, coś takiego, nie? Tempo budowy minus 10%, ale to później urośnie w potęgę. No, przywódca Józef Stalin, ideologia komunizm. No, to tak jak mówiłem, ideologia to komunizm. Rząd, reżim totalitarny, wybory nigdy, partia rządząca, Wszechzwiązkowa Partia Komunistyczna. Okej, ZSRR, czyli Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Zagramy sobie na poziom zawodowiec. Tak co jeszcze się uczę tej gry. Historyczny cel sobie zaznaczymy i rozpoczynamy grę. Okej. Tak, mamy taką armię. I tak, pierwsze co badania. Badania pierwsze to się przydadzą przemysł, inżynieria i czas budowy tutaj jeszcze. Wolne fabryki. Aha. Na razie cywilne będziemy dawać.
Jak najwięcej cywilnych. No tyle chyba wystarczy, dobra. Potrzebujemy jeszcze jakiegoś surowca. A, tutaj jeszcze wolne fabryki wojskowe. Czego nam brakuje? Wyposażenia. Tak, wszystko wyposażenie. I w artylerię resztę chcę. Bo ono się bardzo przyda. Wolne stocznie. Co ja chcę w stoczniach robić? Stocznie też zresetuję. Na początku tak. Tutaj wszystkie praktycznie podwodne. To usunie... Aj, nie to. To usuniemy. I damy nowe. Nowe statki. Będzie tak. To. I to niech oni mi produkują... Aha. Dobra. Jest wybrane? Nie. Coś nie mogę wybrać. O, dobra. Wszystko tu dajemy. I tak, cel narodowy. Pierwsze tak chcę zrobić czystkę, bo to daje nam duże minusy na początku. A im szybciej zaczniemy, tym szybciej się skończą te minusy. Zasoby, czego brakuje? Guma. Bierzemy. Dobra, ja już puszczę czas. Albo nie, jeszcze zatrzymam, trzeba jednostki pogrupować. O kurde. Dobra. Wy. Ja nie chcę konnych na pewno. Wam tam na razie dowódcy wam nie daję może. No, nie daję wam na razie. Macie mieć tutaj front z Japonią. Tak, działa, działa, dobra. Tych wszystkich zabieram, bo oni nie będą mi potrzebni. Tych tak samo. I tu mam 24. Taka jakby zwykła armia. O to mi chodzi. To 24. Nowy dowódca.
Według umiejętności. Ten idzie do czołgów, to jest na pewno. Do czołgu, do czołgów. Tego ci damy. A ty jesteś ten, marszałek polny. No dobra. Niech będzie. I wy macie mieć tutaj taki front. Tak. Wy się tutaj przemieśćcie. Dobra, puszczę ten czas, chociaż... O, piąta kolumna. No dobra, no to się rozpoczyna czystka, to nie? Wiem, że żadne nie są robione, ale mi to niepotrzebne. Potrzebne mi są wszystkie jednostki, co mają czołgi. O kurde. Dobra, bez tych. Mamy czołgi jakieś? Mamy, dobra. Tu trzeba powymieniać konnych. Na zwykłą jednostkę. Górskie zostawimy, bo górskie się przydadzą na Rumunię. Tam jest trochę gór. Puszczę ten czas już może. Trzeba niestety trochę powymieniać tego wojska. Okej, chyba wszystko. Jeszcze tutaj kilka. Nie, nie to. To. No i tu jeszcze. O, tu widzę, że jakieś są zawodowe jednostki. Tutaj jeszcze. Kawaleryjska dywizjona. Okej, wy osiągnęliście, tak? No co to robicie? Właśnie, wy przejdźcie mi do tego portu może. By się tak fajnie przydało. Chyba wszystko dobrze. To tak. Ty byś mógł szkolić, bo nie chcę mieć żółtodziobów.
Tu są jakieś czołgi, widzę. Dobra. Ten. Zrobimy tu tak. Damy tego, bo on jest do czołgów. I będziemy wybierać czołgi. I dokładać jemu. Tu nie ma żadnych. Czas idzie? Nie. Może i dobrze, bo chcemy ładnie wszystko poukładać. Na razie z tym zabawy trochę jest. Już można powiedzieć, że przeszedłem kampanię ZSRR. Więc myślę, że tym razem też się uda. Dobra. Tutaj już wybrane są jednostki. Wiem, że nie macie rozkazu. Tak. Dowódca jest najlepszy do czołgów. Dobra, to wybrane. Tu nie ma. No, tutaj trzeba powymieniać. To są jakieś czołgi? O, jest. To ty idziesz tu. Trzeba coś... Tak, puścimy na początku czas. Może was przegrupuję. Was też. I was też. Ciebie weźmy. Wy macie mieć tutaj. To będzie cały sam dywizjon czołgowy. No nie. Dobra. Zobaczmy ten... Armię. Grupuj. Widać, że wszystko jest ok. Niech nam tylko siła polityczna wzrośnie. Pierwsze coś weźmiemy to chyba właśnie atak na Finlandię. Finlandia jest bardzo słaba, więc damy radę. I później zaraz będziemy się brali na Szwecję. Coś takiego będzie. Szwecja. Albo przy okazji. No jakoś tak będzie Szwecja i te trzy kraje. One się powinny poddać. Znaczy to różnie. Ostatnio miałem, że nie chcieli, walczyli normalnie, a nieraz jest, że ultimatum. Ultimatum to takie coś jest. Zastraszamy, to można powiedzieć, ich.
Zobaczymy tam. I tak armii na nich dużo nie stracimy. To jest krótka wojenka będzie. Dobra, oni wracają. Może... Aj, nie da się dalej dalej. Dobra. Tak. Ciebie tak dam. Tu wam dam nowego dowódcę. 83 to jest. Nowy dowódca. Taki, żeby nie miał tego ograniczenia. Ja nie chcę takiego. Trzeba jakiegoś awansować, to jest pewne. Tego awansuję. I wtedy zobaczcie, że on ma... No lewe spada, umiejętności też, ale ma czwarty, a to daje nam atak 20 i obrona. Co level? O 5% więcej do ataku i do obrony mamy. I wam damy front. Ten. Macie wszyscy tutaj przyjść. Jeszcze powybieramy te górskie. No nie? Dobra, jak tam badania? Badania jakoś idą. Dyplomacja. Tutaj będzie trzeba na pewno zmienić na ograniczony. I fabrykę gospodarka wojenna, bo to... Chyba może w pierwszej kolejności może to zrobię. Niech się tylko czystka skończy. Czystka się skończy. Bierzemy od razu to. Mamy siły polityczne 160 i wtedy wojnę wypowiemy. I później fabrykę. Okej, mamy pierwsze z czystki. Proces trockistów. Dobra, ja tego raczej nie będę czytał. Tutaj mam do wyboru, że kogo mamy wywalić, nie? Możemy w ogóle nie wywalić, ale to wojna domowa wybuchnie. A to raczej tego nie chcemy. Tutaj też tego nie chcemy, bo chcemy mieć siłę polityczną na początku. Tak, możemy usunąć tego. Nikita Chruszczow, komunistyczny rewolucjonista, poparcie dla komunistów, jedność narodowa. Na pewno tego wywalę, bo jedność narodowa mi się przyda. Czyli tego wywalam. Wszyscy mają, wszyscy. Okej, tutaj trzeba przydzielić. Właśnie. Jeszcze trzeba tutaj dobrać teatry. Tak się tutaj to nazywa. Po prostu grupy. No więc prostym językiem grupy wybrać. Okej. To chodzi o ten. O ten teren. Nie, w Niemczech. Bo na początku Niemcami nie możemy tam w ogóle wojskiem wkraczać. Was też przy szkole. I tutaj wy się przydacie, tak. Nie wiem, kogo tu dać.
Awansuję go. Wolę już mieć takich porobionych, że będzie bez tego, bez ograniczeń. I ty też możesz przeszkolić. Jak tam ty produkcja? Produkcja idzie do przodu. Ogólnie tak, nazwiemy ten teatr, to będzie Japonia. Okej, bo raczej to z innymi państwami nie będziemy walczyć. No, nie będziemy walczyć, bo to tylko Japonia nam zagraża. To i tak padnie pewnie. Nowy teatr. Oj. Wy tu macie przejść. To będzie tak. To się nazywa Finlandia. Gdzie to pisze się? A tutaj. Finlandia. Dobra. O, to będzie Polska. To niech będzie Polska. Bo będzie, no to granica Polska, będziemy atakować Polskę. Japonia. To idzie do Finlandii. I jest ok na razie. Tych damy do Polski. Ej, co jest? Takie dziwne tutaj. A nie, całość nam zaznacza. Ok, puścimy czas. Bo tak niedobrze. Czemu oni tak dziwnie idą? Macie mi tutaj dotrzeć. Okej. Co tu jeszcze? Chyba wszystkie armie wzięliśmy. To się przeszkala. To też. To też. To się na razie nie szkoli. Ale bym chciał jak najszybciej skończyć. O, zaraz się badanie skończy. Inżynieria mechaniczna i elektronika. I widzę, że wszystko ładnie. Dobra, jak te statki? Produkcję mam nadzieję, że mam tylko tutaj, ta? Leningrad, ta? Leningrad, Leningrad. Bierzemy wszystkie statki. Łączymy. Wybiorę nową flotę.
Tak o. Tak, to jest podwodne. Dla podwodnych ty się przydasz atak okrętu podwodnego. Szczerze mówiąc, tego nie miałem wcześniej kolesia, ale okej. Zwiat. I tak. Ty będziesz tylko patrolował tutaj. A ty będziesz znajdź i zniszcz tutaj. Mamy pierwsze te wykonane, bierzemy drugie. To nam zmniejsza czas badań. Jest bardzo dobra technologia na sam początek. Im szybciej to robimy, tym mniej czasu do badania, nie? Dobra. Od tego kolesia trzeba wybrać kolesi górskich. Brak zaopatrzenia. Ty się przydasz. I trzeba wybrać. Ten idzie tu. Ten idzie tu. Może zaznaczę ich. Ten. No bo jak oni są w tym, to może zaznaczać. Tylko trzeba kilka wymienić. Tu idziecie. Bardzo ładnie. Ty bierzesz front ten. Bardzo fajnie. Się przestawiają, czas idzie. Jeszcze zobaczę, przejrzę wszystkie. Trzeba tych powymieniać. Tych to chyba wezmę, nie wiem, czy do czołgów. To jest mechanizowana. Zmechanizowana. Zobaczmy czołgi. Tutaj wszystko ładnie. To górskie. Szkól ich. Okej, następny. Proces, tajny proces generałów, okej. Tu tak, możemy usunąć takiego kolesia, co nam daje doktrynę zmasowanego ataku. To wojna domowa, mam dwa do wyboru. Doktryna zmasowanego ataku. To jest tutaj. A raczej w to będziemy szli, to nie chcę tego usuwać.
Tego nie będziemy usuwać. Niestety tego. Tu ma na okręty. Usuwamy. Możliwe, że mi dowódcę jakieś wywaliło. Tu wszyscy. O, właśnie. Tego dowódcę mi wywaliło. Zwiat. Niech będzie zwiat. Właśnie, tutaj by się koleś przydał. No polskiej tak jest ok. Ma na 24, tak? Ma ograniczenie jakieś? A nie ma, no to fajnie. To ja ma tylko ograniczenie. On później spoko dowódca będzie. Dobra, wybieramy wam cele. Wy atakujcie gdzieś, tak? Ej, czemu ma tak dziwnie? No, pokażcie mi wojo. Właśnie. Okej, zatrzymam czas. Dobra. Tam trzeba tutaj wybrać. O, tak macie atakować. A wy? Na początku tak. Później tak. Będzie ok. Dobra, jeszcze wybierzemy badanie. Badanie wybierzemy to. No i w tym odcinku będziemy już kończyć, więc komentujcie, subskrybujcie. I na razie. Hej.